O kurwa! Ja p***, jakie to są P!
Ale no to trolujemy, stary, no nie, wiesz.
Pa, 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 mamy na...
O kurwa. Debil, debil, pomóż mu.
O kurwa! Ja pierdolę, co?
Ja pierdolę!
Po naszorze kup Abyssal Maska. <laughs> Zawsze możemy zrobić loda na ulicy, to się totalnie tego nie spodziewałem.
Tego by się nie spodziewał, no.
Ej, zwaliłbyś konia dziesięć razy dziennie w ciągu, znaczy dziesięć razy w ciągu dnia za milion dolarów, a jeżeli by ci się udało dziesięć razy dojść, to byś musiał zapłacić sto tysięcy złotych. No tego się nie spodziewaliście, dlatego to zrobiłem, nie? Kończą to jeść mojego wienko w tym momencie.
Kog'Maw. No nie wiem, to będziemy ich gówno jeść, tak coś czuję, a nie oni nasze.
sześć trzy, sześć trzy, ale lecimy, jak burza. Nikt nie wierzył.
No teraz się odbijamy. Może jednak jedna gierka Senna Kench, taka na, dla, na, na ten, dla odmiany.
A myślę, że no możemy to zagrać, możemy to zagrać.
Bo już, wiesz, to samo znać, grać znowu to tak.
Zro... Zrobię to dla ciebie, no. O kurde, ty, ale... Ale kolorystyka fajna.
Da mi się puszować, czy nie? A ja muszę dobijać, kurwa, zapomniałem, stary.
No tak, tak, tak.
Zapomniałem, no. Niepotrzebny ten trade, niepotrzebny, no.
O kurwa, co ja robię. No ale nie, no to, to chyba lepiej miało wyglądać, wiesz?
No rozumiem.
Zjebałem po prostu.
Ja pierdolę, nie mogę też tak podchodzić do nich.
Będzie wchodzić, będzie wchodzić. Zaraz. Pa, Kai'Sa. O, znikły zwłoki, znaczy.
S. Niech będzie.
Dobi? Kurwa mać.
Dawaj, kurwa, pyk!
<laughs> Ja pierdolę.
Dobra, żartowałem.
Oj.
Odjebałem totalnie jak coś. Dobra, uspokajam się.
Spokojnie, chilluwa, nie? Byku, jak coś, to ciekawe na moje meme, pamiętaj. Nie mają ceków, na, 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 mają na ciebie w sumie, ale... Znaczy mają Weavera.
Ja mam flesza i W, mordo, to, to nic się nie stanie.
Dobra, mordo, spoko, mordo. Mordo mi się kojarzy z tym memem, że mordo i robię seloda za ten for fun, mordo.
<laughs> Nie znam tego mema.
Ta, nie znasz. Bo to nie, nie na żarty w twoim przypadku. No. Mam ją? Żartowałem.
Mam ją, mam ją, mam ją! Pum, kurwa! Kajsę! Zaraz mam stuna. Dwa, jeden. BUM! O kurwa. Podrzucam.
Mam W, mam W.
Ja żyję, ja żyję, ja żyję, żyję. Trzymaj się! Trzymaj się, Remci! O kurwa!
Jone, jone, ja mam flasza. O kurwa! Ja pierdolę, jakie to są P!
Ja też miałem to kurwa Jonę.
Kurwa, jakie to jest broken! Jeden stopa biegnie, ale nawet się, jeden się kurwa rozdzielił. Ja mówię, ty kurwa, co on robi, nie?
Ja też byłem zdziwiony.
<laughs> I kurwa... <laughs> I staterka, no to jest tak pojebany champion ta Niko.
Chyba.
Nie ma, nie ma Niko, nie ma Niko, czekaj. Bo jest taki trik.
O te...
Jest, patrz, klikasz tab i masz znak zapytania na Niko, że misuje. I jak się pokaże na creepy, to znaczy, że jest. O, gdzieś jest, na Volibearze, dobra. Go, wbijaj się.
Dobra, tyle, starczy, starczy, starczy. Nie, ja nie mam erki, kurwa, żebym pomógł. Debil, debil, pomóż mu.
No kurwa! Ja pierdolę, co?
Ja pierdolę!
Kurwa!
A ginę jednak. Fajnie, że jest kurwa koń walony na midzie, no nie mogę z tego chłopa. Co on robi Malzaharem? Przepraszam, no nie wiem, denerwuje się, kurwa, ten Jax też dajwuje.
Ale ja my tutaj kurwa Kajsy nabiliśmy, to jest pojebane.
No Lulu, Lulu, nie? I Shield, i R K, no dużo tego tam poleciało. Nie no, nie chcę tej gry przegrać, kurwa, tak głupio, ale no. Źle to wygląda. Ja nie mam jedzenia jak coś.
Chill, chill, Ghost odpowiada, cofnij kurwa!
No zablokowałem, żeby cię nie hitował, no. Chciałeś tankować te obrażenia?
Co kurwa? Co? Masz erkę?
Nie. Nie mam jeszcze. Fajnie, kurwa, na tym bocie się gra!
Kurwa! No ja pierdolę, no!
Sek! Nie miałem jeszcze dwie sekundy dosłownie na R C. Ja nie chcę nic mówić, ale no naprawdę, tutaj jest przejebane.
Nie, gramy tą scenę, kurwa, tam jakieś cipy jebane, no. Gówno, kurwa, linia.
Stary nas tutaj cały czas gankuje. Niko, no jak ty chcesz być agresywnie? No nie mów.
No nic się zrobić nie da, no nic się po prostu zrobić nie da tą linię.
No nie da się, my musimy się dać spuszować w ogóle, nie?
Linię. Agro, agro, agro.
Skaczę. Ja zaraz tam flashnę.
Co się kurwa dzieje?
Dobra. Coś tu się ruszyło. Dobra, to oddajemy? Znaczy nam idzie? Ja tu jestem. No no, dajemy, dajemy. Wiadomo.
Zamykają, zamykają nasi, patrz.
No nie Ameryki.
Nie, że kurwa zamykają, nie?
Żartowałem.
Dla kogoś mam, dla kogoś nie mam. Bez midlanera gramy, to jest problem. Chodźmy na bota.
Dobra, ja mam, ja mam Trinity w bazie. Huge item jest w sumie.
A na bota nie chcesz przepchać?
No to, ale to nie chodzi o to, o base A D, tylko o... Ty w sumie? Nie wiem, zobaczymy, kurwa. Już zmienić nie mogę tak czy inaczej, nie?
No co, bo to tylko base A D ci podnosi, a nie dodatkowe. Właśnie?
No właśnie, właśnie zważyłem, ale to nie, nie może być aż takie słabe, kurwa. Do, do statystyki to, to po prostu daję, to to, to jakby. O, dziesięć, dziesięć A D mi daje, na przykład. sto dodatkowo? Nie, no, wydaje się chujowe w sumie, jak mamy cztery.
dziesięć A D ci dasz daje? Tak dużo?
No bo kto, ty kurwa powiedziałeś, ty powiedziałeś coś o Trinity właśnie, coś powiedziałeś.
Bo jakiś troll na czacie tak napisał. Ja pytam, co na senne? I tak za, za, zapytałem go, że to Trinity. Że na shortów, y, jako drugi wymienił jak coś. To musisz jeszcze na shora zrobić.
Ja pierdolę, naprawdę? No kurwa, to nasze wrażenie nie słyszałem.
Takie, tylko za shortówem. <laughs>
Kurwa mać, to po chuj mi to Trinity. Widz mnie strollował jak coś. Akurat Omen nie byłby trollingiem, Omen jest całkiem dojebany, dojebane przedmioty. Po naszorze kup Abyssal Maska. <laughs> No jak kurwa weź dajcie go chłopa co pisał o, o Trinity, weź go zbanuj no.
Chłop se głupotę napisał, a ty to serio. Ale nie jest złe to Trinity mimo wszystko. W sensie to nie jest jakiś tragiczny item, nadal tak uważam. Nie dobiję, bo już mam karę.
To, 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 chodź.
O ile już masz karę nawet, chyba masz.
Nie, ja już, ja już zaraz kary nie mam.
Masz?
Ja już w ogóle kary nie mogę mieć.
Możesz mieć. Gwarantuję ci, że możesz mieć, bo kiedyś to testowałem.
Nie mogę.
Możesz, po piętnastej minucie, nawet po dwudziestej, w każdej minucie możesz mieć karę.
Nie, nie mogę.
To jest ileś milionów na minutę.
Nie mogę, już mam item skończony.
Nie ma znaczenia.
Mogę mieć? A to chuj, no i whatever, no i co z tego?
Możesz mieć. Wiem, bo to testowałem właśnie.
Karę to macie wy na komputer, jak mama przyjdzie z wywiadówki, no. Skończyliśmy w Gold dwa, Krzysztof. Co o tym sądzisz?
Słabo.
Nie, jak słabo.
Powinna być platyna.
No to platyna była, jakbyśmy wygrali wszystko, nie?
No właśnie. Tego mówię, że trochę tak liczyłem na więcej. szesnasta trzydzieści siedem.
Nie powinieneś grać Kai'Są, bo to pik, który dobrze znasz i nudy są. Aha. No moim zdaniem to teraz wy macie challenge i gracie tylko i wyłącznie Timona w lesie. Wszyscy. Dobra. Moim zdaniem Urgot i Tahm Kench. I przegrywamy wszystkie gry.
Nie, nie, nie. Gra, wygra, wygrywajmy i pokażmy widzom, że zrobimy to kurwa w pięć, nie w siedem. Pokażmy im.
Dobra. Panowie, prawda jest taka, że nieważne jakbyśmy zagrali, jakimi postaciami byśmy zagrali, to i tak zawsze wbijemy to, co chcemy wbić, bo jesteśmy po prostu zbyt dobrzy, no. Myślicie, że poczyna tak grania my, my naprawdę nie potrafimy wbić Challengera?
To prawda.
To jest totalnie pod content. Ta, piknę Kog'Mawa, ktoś powie tak. No, meta pick. Piknę Luciana z, z Milą Arquela, ktoś powie, no, O P bota gracie. Piknę Kai'Sę, abuzuje statika. Piknę Samirę, powiecie tak, no, Duskblade abuzujesz.
Ale nie, Samira akurat mi się wydaje, że to nie jest dobry heros.
Na, jeden z lepszych aktualnie.
Blitzem zagrać, ale nie, no może bez świrowania.
Ta, bo jeszcze będziesz miał trafiać z pelami. Wyluzuj, dziadek.
No właśnie, właśnie, za dużo, za dużo. O, Blitza zabrali, to nawet nie idzie. To co, chcemy jeszcze raz może Kenchi z czymś zagrać, albo może być, nie wiem. Mo...
A co to to, żeby zagrać tutaj e, Kai'sa Nautilus?
Dobra, dobra, okej, let's go.
Nie, brzmi spoko, nie? No.
No to, co oni mają, brzmi jak wpierdol szybki.
Dla nich?
Dla, e, no, że my stopujemy tego Kog'Mawa z Blitzcrankiem, bo chyba to mamy na bocie. Kog'Maw Blitzcrank, to w ogóle nie powinno działać.
Czemu kurwa nie losuję postaci? Ej, dobra, Krzychu. Jutro kurwa losuję, losuję postacie. Jutro dziesiątej i kurwa wchodzimy na loterię i losujemy postacie, nie? Naprawdę. Robimy to.
Nie wiem, czy jest sens tak robić, losować. Nie, nie, bo zobacz, mieliśmy trzy, trzy losy, dwa winy, jak tak się bawiliśmy. A im wyżej, tym gorzej. Nie, to nie jest dobra droga. To nie jest, nie tędy droga.
Widzicie, ja, ja, ja chcę się pobawić, Krzychu nie. Jak coś, no Krzycha, nie?
Nie chcę, nie, no losowymi postaciami to ja nie chcę grać. No to się, no wiadomo, że mogę się zmusić, ale uważam, że będziemy tego żałować. No ja ta, tak czuję. Ja myślę, że ogólnie część ludzi nie wierzy, że my w ogóle wbijemy mastera na tych kontach. I ja nie wiem, czy trzeba specjalnie poddymiać. I tak, wiesz, no jak to już są platyniarze niby. Mamy M M R platynowe.
Na Tylera gramy?
No.
Ty, jest Tyler. To on. Dobra, full focus, nie? Kto? Tyler One.
Dobra, zagrajmy, zagrajmy poprawny laning phase. Taki, taki po prostu zróbmy przejazd, jakiego jeszcze nie było dziś.
Dobra. Ej, są w krzaku, są w krzaku, atakujmy ich, atakujmy ich.
Sam siedzi.
Czy na dole?
Ja myślę, że on jest w tym krzaku. Dobra. To chodźmy od dołu, zamykamy.
No kurwa.
Chodź, dawaj od dołu. Dawaj te, tu, wyjebane w niego!
Czekaj, czekaj, czekaj.
Ho! No dobra, no to dobra, no zagrajmy na wstecznym biegu, pomóżmy dżunglerowi.
No dawaj, dawaj. Dobra, dobra. <laughs> No kurwa!
Pomóżmy, pomóżmy, bo sobie nie poradzi.
To jak na ulicy idziesz w lewo, chłop idzie w lewo, ty idziesz w prawo, on idzie w prawo. I się kurwa mijacie, kiwkę sobie robicie cały czas, no.
A zdarza się tak, no. Takie dżuki na prawo, lewo robicie.
<laughs>
A zawsze można zrobić drugi krok w prawo albo drugi krok w lewo, czego się już drugi nie spodziewa.
Zawsze można zrobić loda na ulicy, to się totalnie tego nie spodziewałem.
Tego by się nie spodziewał, no.
Dobra, i od, od tego momentu totalnie gdy mamy. Teraz to uwaga, teraz to uwaga.
No.
Ładnie, dawaj.
Dobra, tyle.
Nie, do przodu, do przodu, do przodu! Co, co, co tyle, kurwa?
Nie, trzymaj. Mam, nie.
Ja pierdolę.
Ciastko miałem pod złym spelem. Slotem.
Już kurwa, no nie możemy tak grać.
Ale co ty dajesz? Czemu ty nie chciałeś do przodu?
A czemu nie chciałeś tego przytrzymać i sfrizować? Ale czemu nie chciałeś tego sfrizować?
A, kurwa, sfrizować to sobie możesz na, na YouTubie, no obejrzeć.
No nie, no ale no to trolujemy, stary, no nie, wiesz, to nie utrudniajmy. A ty jeszcze chcesz podkręcać piki, to ja już w ogóle tego nie rozumiem.
Ale co ty kurwa gadasz? Tam był free kill za każdym razem, no już nie gadaj.
Ta... My bad, sorry.
Ja mogę to lepiej zagrać, ale że ty tam w ogóle do przodu nie poszedłeś, to to jest tragedia moim zdaniem.
No bo mamy wielką falę minionów, dwie fale.
Wie... Wielko to aż kurwa pizdę w spodniach, no jak tak grasz, no co ty gadasz?
A, pizdę, no to pokazałeś.
No, no, słuchaj, moi widzowie piszą tak, cipa challenge, kurwa, no.
Pokazałeś. Tak se piszą. No, a to co, to, i co, dasz się prowokować?
Ale nie, no uważam, że mogliśmy tam...
Ci sami widzowie piszą, że nie zrobi, nawet nie wbijemy mastera.
A, a, no naprawdę uważam, że mogliśmy tam ich przycisnąć.
No i co?
Ty uważasz, że nie mogliśmy?
No nie za bardzo, no tak średnio, no nie wiem, no to takie bardzo ryzykowne było właśnie, a nie wiem, czy po, potrzebujemy stawiać, w sensie, no niepotrzebne ryzyko i tyle, no. Wiadomo, możemy grać pod content i świrować i robić szalone rzeczy, ale ja mam wrażenie, że to już nie ten moment, żeby tak grać, bo po prostu zaczniemy przepierdalać więcej gier niż wygrywać. Drake'a może weź.
Pa, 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 mamy na...
O kurwa.
Demacja?
Ej! O dobra, już minion niestety.
<laughs>
Ja mam fleszku w niego, ale to nie wiem, czy to dobre.
No, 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 no jest dobra, dobra jest, dobra jest.
Ale no nie mam jak za bardzo.
Fla, fla, flaszku, flaszku, przez kirpy.
Musi podejść, musi podejść. Nie! Przez creepy nie zrobię.
No to kurwa, no to kurwa, no tego... No, no to na to, na to.
Teraz mogę.
O, dawaj, dawaj, no. Bardzo ładnie.
Może zrecalluj i to się sfrizuje, co?
E, sfri... No, no, sfrizy to, sfrizy to mieć.
Dobra.
A nie, czekaj, bo mam sto, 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 static.
Aha, tak.
Nie, co? Sfrizy mi to dzięki, chciałem powiedzieć. Co? Co? O co ci chodzi?
Chyba na dzy coś, ale to nie wiem, czy to dzięki było.
Dobra, mam statika.
Dobra, go.
Kurwa, co? Mam flasza, mam flasza, jest spokojnie.
O kurwa, stary. Dobra, i tak spoko szło chyba.
Ale kurwę zrobiłem, gościu.
Ty. No. Dobre to było.
Dziedyga.
A, zajebałem se huka. Wiesz co, w ogóle się nie opłacało.
<laughs> Jestem w stanie ci wierzyć.
I właściwie ja myślę, że w takich momentach Aftershock byłby dużo lepszy. Na przykład. Sądzisz?
Nie no, bo ty możesz to wyeliminować, takie zagrania.
No no, ale jak w takich zagraniach lepiej byłoby mieć Aftershocka. Bo tak mi Kog'Maw najebał.
<laughs> Kurwa, dzięki za info, że nie opłacało się totalnie. Ej, zauważyłem, że trafiają się dobre drużyny nawet.
Jakoś tak niespecjalnie nawet my się wyróżniamy na tle tej, <laughs> tych gierek. Chciał zrobić.
Ta gra się sama wygrywa.
Idę. Kog'Maw?
O kurwa, co odjebałem, stary.
<laughs>
My chyba jesteśmy słabsi dwa na dwa, co?
Nie jesteśmy silniejsi, tylko fokusowaliśmy Blitzcranka.
Ej, Akali tu jest!
No jest.
Ja pierdolę. No nie wiem. Nie ma chmurki Erki i Ignite'a.
Wypuść mnie, kurwa.
Mogę ją erkować od razu, co? Powinienem, powinienem.
O, tę erkę miałeś, o kurwa.
Ale znowu aftershock w tej sytuacji. Znowu, wydaje mi się, że by dużo dał.
Nie, ty... O, o kurwa, co jest?
To był panic flash.
No tego się nie spodziewaliście, dlatego to zrobiłem, nie? Dobra, bez, bez flasha Kog'Maw.
Ciężko nam będzie grać. Znaczy nie, no w teamfightie wydaje mi się, że go zone-shotujemy, no. Ale on ma bardzo, bardzo dobre itemy.
Ogólnie to spokojnie. Ja nad ewolucję jeszcze żadnej nie miałem. No, teraz z takimi temami to jestem... Nie wiem, Kai'Sa ma tak power spike'i ważne. Ej, zwaliłbyś konia dziesięć razy dziennie w ciągu, znaczy dziesięć razy w ciągu dnia za milion dolarów, a jeżeli by ci się udało dziesięć razy dojść, to byś musiał zapłacić sto tysięcy złotych.
Nie, po czemu takie pytanie zadajesz? Skup się na tej grze. Totalna abstrakcja, co pytasz? O kurwa.
No i co teraz? Nie, to jest kurwa, to jest tragedia.
To jest tragedia.
Ej, czekaj, kurwa, naszor. Ja pierdolę.
Kog'Maw wszedł właśnie, nas wyjebał. Zabrali barona. Dobra, ja ginę.
A czemu, czemu myśmy nie wyszli w ogóle?
Nie wiem w ogóle, czemu tę grę trołujemy, kurwa mać! No nic, za Drake'a musimy się skupić, żeby nam nie zajebali. Bo no, no, jak Drake'a wezmą, to powiem tak. Na late game perspective tutaj nie mamy najlepszych.
No na pewno są silniejszy tylko mała jak coś.
Na pewno nie.
Dobra.
Od Kog'Mawa jesteś silniejszy.
Tak.
To easy na solówkę.
No mogę iść. Go tutaj rozpierdalam jak coś.
Na Gentlemańska solówka, jeden na jeden. No nie, Olaf ginie. Olaf to też już chyba ma wywalone w tę gierkę. No ma wywalone.
No nie, crossbow, tam Xerath jakby z zerka to go zabił.
A właśnie czemu on nie zerkował? Bo on ma erkę.
Nie wiem. Pa, ginie od ta, gi, ginie od Iverna.
Ty, on cały czas ma erkę w ogóle.
Pomóż mu, szybko mu, kurwa.
No idę, idę, idę. Ta, ale to, to się odpierdala. O kurwa, przecież to nie przelatuje przez ścianę.
Kurwa! Prosto zerkuj, żebym mógł zerkować. Spokojnie, to free win.
No, właśnie ta gra tak wygląda, kurwa, chujowo.
Ale to już nawet nie nasza wina, no nie wiem. Olaf bije się na pałę, Xerath nie erkuje, nie wiadomo czemu. No nie wiem.
No mnie napierdolił ten, kakali mi najebała. Jakoś losowo tam się zjawiła chyba. Nie, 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 nie T P, Q T F. Skąd ona się tam wzięła, ty? Szybko na Drake'a.
No i nic po Drake'u, nie? No nie, no Drake'a to już kończą raczej.
Kończą to jeść mojego wienko w tym momencie.
Kog'Maw. No nie wiem, to będziemy ich gówno jeść, tak coś czuję, a nie oni nasze. No i się nie mylę. Dobra.
No nie, no kurwa!
I teraz Jarvan ginie jeszcze.
No ale co, co to było?
A.
Czemu nie strzelił dwa razy z bomby? Kurwa, nie trafię, ja pierdolę.
Jest Ivern za tobą jak coś.
Nie, no nie chcę mi się wierzyć, nie? Macie go? Nice, super.
Mają go.
A, szkoda, że Jarvan, a nie Xerath. Kurwa.
Ale wydaje mi się, że ten Jarvan lepiej gra niż Xerath. No on dobry, dobry jest całkiem ten ziomal. O kurwa, co on odjebał? No to jednak... Ja pierdolę.
No kurwa, Erkę masz tym Xerathem, no ja pierdolę, to właśnie, no.
O nie, ginie.
Pomóż, pomóż. Wypuść mnie, kurwa.
Ja go mam, ja go mam, ja go mam.
Żeby nasze rany zrobili.
O kurwa. Przefleszował moją kotwicę w ogóle chłop. No dobra, ale to bar- za Drake'a? Spoko, chyba. Weźmy Soula. I ma git. Dobra, weźmy Soula. A nie, nie weźmiemy. Kurwa!
Patrz, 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 ja zbejtuję.
To bejtuj.
Stun, proszę, Xerath. Szybko, szybko, kurwa! Jest!
Ej!
Dobra.
Dobra, ja fleszuję, wyjebane.
Nie, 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 back, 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 back.
No ten Soul coś tam może dać.
Czekaj, a kurwa, to... Ja pierdolę.
O kurwa! Odjebałem. Dałem hooka w Iverna, wiesz? Myślałem, że chcemy obronić wieżę. A nie chcemy jej obronić. Dobra. Nie wiem. Wyjebał mnie ten Kog'Maw w moment. Kog'Mawa? O, ładnie. A Guardiana ma. Ale dobra, Xerath strzela.
Ej, wiesz co się odjebało?
Nie wiem.
Blitzcrank, ja kupiłem Banshee specjalnie. Blitzcrank mi rzucił Q, a ty rzuciłeś idealnie w czas Q w chłopa, przecież to wyglądało, jakby on mnie kurwa shukował, bo coś poleciało do, do przodu i ja wyfreszowałem w miejscu.
I mnie huknął?
Nie, nie, ciebie nie huknął, ty huknąłeś chyba chłopa. Czy mi się wydawało?
Ja musiałem to zobaczyć, ciężko mi to... Ja nie wiem, ja nie wiem.
Nie wiem, co się stało, ja muszę to kurwa zobaczyć na repie, nie?
No już ten Z R F też ma dobre itemy. Guardiana stracił Kog'Maw. Nie, no chyba tego nie przegramy. Ucieknie Jarwanito? Ucieknie. Dobra. A Iverna sobie zabiliście.
Kurwa, zjebałem w zonie. Ja, ja zonie zjebałem. Ale mamy Akali chyba też.
Dobra.
Ta, ja zjebałem w zonie.
Tylko Kog'Mawa tutaj trzeba uważać.
O kurwa, co jest?
Koniec gry.
Przejebaliśmy. No ale...
No. Mówiłem. Late game niestety, kurwa, no nie jest po naszej stronie.
No jak kurwa late game jest po naszej stronie? Przecież to, co to się odjebało?
To się musiało odjebać.
No ale co kurwa, no gdzieś chłopa?
No ja też słabo zagram, ja nie mówię, ja też zagram słabo, no ale nie...
Jar, ja, Jarwan, Jarwan kurwa, Jarwan debil jebany wskoczył, jak już nikogo nie było. A Zeraf podszedł do tego chłopa.
No, zrobił to.
No i chuj nie, no i po chuja umierałem. Za dwie osoby umarłem. Za dwie osoby umarłem. Zginąłem za dwie osoby. Kurwa!
A to platyna, znaczy na diamencie będzie jeszcze ciężej. Kurwa, to strasznie mnie takie gry demotywują. Naprawdę. Moje, mój zapał do gry, ale no nic, on mi wróci zaraz.
No tej akcji na topie.
Tak.
<laughs> Miałeś możliwość zerkowania i w ogóle wydaje mi się Iverna.
Ale ja wolałem Q mu dać, bo wiesz, dam mu R-kę, zanim ona doleci, to on sobie odejdzie przecież, tak? To żadne zagrożenie. A jak dam mu Q, no to on już jest w tarapatach, bo jest pod wieżą, przycycekowany.
<laughs>
A co by dał, jakbym dał R-kę w niego? On by sobie poszedł. Ja się udusi.
Zobacz, kurwa to.
Dzwońcie.
<laughs>